Hej! Jak wam poszła nauka samogłosek? Jesteście gotowi na poznanie kolejnych 7? Mam nadzieję. Teraz sprawa może być bardziej skomplikowana, jednak musimy dać radę, prawda? Na sam początek. Ła. Ła. Łączymy O oraz A. Jeśli któraś kombinacja wyda wam się, że tak stwierdzę, bez sensu, to jednak trzeba się tego jakoś wyuczyć. Ło. Ło. U, a także O. Łe. Łe. U połączone z E. Łe. Łe. O oraz E. W tym przypadku jednak staramy się przedłużać wymowę. Przy okazji łe oznacza również dlaczego. Łe. Łe. Połączenie O oraz I. Nie różni się w wymowie od zwykłego łe. Na szczęście to już ostatnia tego typu samogłoska. Wi. Wi. Tu mamy natomiast U oraz I. Ej. Ej. Y plus I. Najciekawsza samogłoska, gdyż potrafi być czytana na parę sposobów. Na początku danego słówka jest wymawiana jako y, pośrodku jako i, a na końcu e lub je. Spróbuję zademonstrować na imieniu Hichol. Jak widać, jest zapisany przez y, mimo tego czytamy jako i, ponieważ przed nią występuje jeszcze hi, czyli h. Gdybyśmy tak usunęli literę h, wyjdzie nam ichol. Co jeśli dodamy ją na sam koniec? Mamy hichore. Dlaczego L przemienia się w R? Dowiecie się później. Jako ciekawostkę dodam, pamiętajcie, że Koreańczycy nie mają czystego W, a więc gdy w transkrypcji widzicie te litery zapisane jako WOO, to tak naprawdę chodzi o same U. Tym sposobem doszliśmy do końca nauki samogłosek. Ale co powiecie na rozpoczęcie lekcji kilku spółgłosek? Skoro dziś było 7 samogłosek, to i 7 spółgłosek. Może nie idealny znak na sam początek, ale obiecałam wcześniej, że go wyjaśnię, a poza tym jest najbardziej przydatny w pozostałych lekcjach. In, czyli potoczne NG. Jednak nie wymawiamy ją w ten sposób, a raczej niczym delikatne N. Może także być wymawiana podobnie do on czy e, na przykład Tansin, Songmin, Senga. Natomiast gdy występuje na samym początku danego słówka, nie jest w ogóle wymawiana. W języku koreańskim występuje zasada, iż gdy przed samogłoską nie widnieje żadna spółgłoska, to jednak zamiast niej dajemy in. Na przykład I, I. Widzicie? Okej, a więc przejdźmy do kio. Jak ona działa? Na początku występuje pod postacią K, lecz w środku już jako G. Na końcu nie jest wymawiana. KG, KG, Q, Q, Tig. Ta sama zasada. Na początku T, a pomiędzy D. Tada, tada, P, P oraz B. Pabo, pabo, nien, zwykłe N. Na, na, mim. Również łatwe. M. Mom, mom, sio. Na samym początku S, lecz w połączeniu z I daje nam si. San, san, sigan, sigan. Dziękuję za Wasze wsparcie oraz pozytywne komentarze. To motywuje mnie do nagrywania kolejnych lekcji. Na dziś to koniec. Annyeong!